Siemano, ja jestem Bartaz i zapraszam do obejrzenia tego krótkiego, acz treściwego materiału.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
W ostatnich paru dniach w internecie zawrzało jak w XIX-wiecznym kotle bałkańskim, a to za sprawą pewnego artykułu na stronie kotaku.com. Możemy się z niego dowiedzieć, że prawie na pewno studio Rockstar przygotowuje się do wydania trzech remasterów kultowych części GTA. Mowa tu oczywiście o GTA 3, Vice City oraz San Andreas. Jak podaje strona, jakichkolwiek znaków ze strony Rockstar możemy spodziewać się już tej jesieni, czyli całkiem niedługo. Według informacji uzyskanych przez Kotaku, remastery będą działać na silniku Unreal Engine na większości dostępnych obecnie platform, wliczając w to nawet Nintendo Switch. Według doniesień, pod względem graficznym, gry mają być połączeniem starej i nowej oprawy, utrzymując przy tym klasyczny wygląd każdej z odsłon. Od prawie roku w internecie krążyły plotki, które rzekomo mówiły, że Rockstar pracuje nad remake'ami lub remasterami klasycznych tytułów GTA z ery PlayStation 2. Plotki zyskały na popularności w momencie, kiedy Rockstar zaczął masowo usuwać popularne projekty moderskie z internetu. Wedle przecieku, wydanie klasycznej trylogii było planowane już w zeszłym roku. Niestety pandemia pewnego nieposkromionego wirusa pokrzyżowała twórcom plany. Osobiście jestem bardzo ciekawy tego przedsięwzięcia i szczerze nie mogę się doczekać, aby zobaczyć już pierwszy trailer. Jeśli chodzi o moje upodobania, to naprawdę nie mogę się doczekać, aby zagrać w odświeżone GTA Vice City, którego jestem fanem już od ponad 15 lat. Jestem ciekawy waszego zdania, w którą część chcielibyście zagrać jako pierwszą. Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli film wam się spodobał, bądź był pomocny, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chciałbyś, żeby twój znajomy również dowiedział się o tej informacji, po prostu wyślij mu ten film. Z mojej strony to wszystko, widzimy się w następnych materiałach.